Gdzie jesteście? Dziewczyny, poczekajcie na mnie.
Viva Idea. Specjalna oferta dla kobiet. Dwa razy więcej darmowych minut. Siemens C pięćdziesiąt pięć z elegancką obudową i specjalna oferta prenumeraty Viva. Idea Optima. Dostrajamy się do Twoich potrzeb.
Choć mamy obsługę przez telefon, internet i aż czterysta oddziałów, niektórym jakimś cudem udało się to przeoczyć. Dlatego przypominamy, Kredyt Bank odpowiada ludziom.
Uwaga! Uwaga!
Jeżeli czujesz, że twoje gardło jest podrażnione, spróbuj Holsa. Ulga dla gardła.
Uwaga!
Koniec koszmaru z włosami, suchymi, szorstkimi, nieposłusznymi.
Nowy szampon L'Oreal Elseve. Intensywne wygładzanie z Nutrileum. Łącząc mikroolejek z czynnikiem wygładzającym, Nutrileum odżywia i rozprostowuje włosy. Rezultat? Włosy cztery razy bardziej wygładzone.
Dzięki Elseve intensywne wygładzanie moje włosy są miękkie, gładkie, zdyscyplinowane i takie pozostają. Nigdy nie były tak zmysłowe.
L'Oreal Elseve. Szampon i odżywka, intensywne wygładzanie.
Ponieważ jesteś tego warta.
Zestaw Pop za sto pięćdziesiąt pięć złotych. Najtańszy w Polsce telefon komórkowy bez abonamentu. Idea Pop łączy z ludźmi, aż można się wzruszyć.
Nie starczyło proszku na moją sukienkę.
Głowa do góry, Kopciuszku. Następnym razem wypróbuj E. E wystarczy na więcej, bo jedno opakowanie E daje aż do dziesięć procent więcej czystych prań niż opakowanie innego proszku o tej samej wadze. E. Musiało się udać. E. Więcej niż się spodziewasz.
Białe wygrywają!
Podaruj mi trochę słońca. Podaruj mi trochę
Nowe delicje białe i delicje czarne. Z pyszną waniliową lub czekoladową pianką w białej lub ciemnej czekoladzie. Wedlowskie delicje. Nasze ulubione.
Teraz ja gram białymi.
We could live for a thousand years, but if I hurt you, but some of us don't know why.
And they could never tear us apart.
Plus G S M. Jutro zaczyna się dziś.
Nasza tajemnica to receptura i najlepsze składniki. Żółtka jaj, doskonały olej i przyprawy najlepiej dobrane. To wszystko tworzy ten wspaniały smak. Majonez dekoracyjny Winiary. Jedyny taki majonez.
Nowy turbodiesel Multijet. Piękno to tylko początek.
Nowa Nokia siedemdziesiąt dwa pięćdziesiąt z wbudowanym aparatem cyfrowym. Oko w oko.
Bądź cały czas obecny w ich codziennym życiu. Uczestnicz w każdym wydarzeniu, które ich spotyka. Bądź przygotowany na to, że będziesz im kibicować. Będę mógł wpływać na bieg wydarzeń. Ta pani nie zdążyła wsiąść do ostatniego metra, ale można jej pomóc. Nie wierzysz? Popatrz. Ciekawe. Fikcja czy rzeczywistość? Przekonaj się sam. Serial nowej generacji.
Zdemaskowania wampira.
Zależy mi na tym, żeby moje zęby były białe i czyste przez cały dzień. Dlatego żuję gumę Orbit White, która delikatnie usuwa przebarwienia, jakie powstają na zębach w ciągu dnia. Moje zęby pozostają czyste i białe i wiem, że mogę zawsze polegać na moim uśmiechu. Orbit White utrzymuje naturalną biel zębów i pomaga chronić je przed próchnicą.
W obliczu zagrożenia dla Mountain Dew, spokojny zazwyczaj samiec postanawia bronić swojego terytorium, tak jak nakazuje mu to pierwotny instynkt. Walka o cenne trofeum rozpoczyna się na dobre. Pokonany pokornie odchodzi, zwycięzca pozostaje.
Nie masz kasku? Wolę bez.
Mountain Dew. Nie pijesz, nie żyjesz.
Są ciasta, które potrafią zaskakiwać. Na przykład kopiec Kreta doktora Oetkera. Modne pieczenie. Nowe ciasta w proszku. Zadziw wszystkich kopcem Kreta i Kilimandżaro. Doktor Oetker. Przepis na sukces.
Gdy prowadzi się własną firmę, warto mieć dobrych partnerów. A najlepszym partnerem jest ten, który potrafi dać jak najwięcej i w zamian brać jak najmniej. Teraz w Plusie specjalna promocja dla małych firm. Do siedemdziesięciu godzin dodatkowych rozmów gratis i o pięćdziesiąt procent tańsze połączenia. Już dziś zadzwoń do Plus G S M zero osiemset jeden sto sześćset jeden.
Chipsy przyszły. Crunchips.
Plamy nie ma. Ściereczki Prima, bo po Primie brud wnet ginie. Prima, raz i czysto.
Marzysz o samochodzie, który pokochasz z całego serca? Zbudowaliśmy go dla ciebie. Opel Corsa.
Niewiarygodnie apetyczny, mięciutki i pyszny mały rogalik Mini Seven Days. W trzech nadzwyczajnych smakach. Kakaowym, karmelowym i szampańskim. Przyjemność większa niż on sam. Mini Seven Days. Słodki dzień codziennie. Od Chipity.
Mój dermatolog powiedział, że zmarszczki to oznaka utraty miedzi w skórze. Nowa Neutrogena Visibly Young uzupełnia poziom miedzi, więc aby zmniejszyć zmarszczki i ujędrnić skórę, uzupełnij poziom miedzi. Nowa Neutrogena Visibly Young. To działa.
Znów zmiany w rządzie. Marek Balicki zrezygnował z kierowania Ministerstwem Zdrowia. Ma go zastąpić Ewa Karolewska, a wszystko przez wybór Aleksandra Naumana na szefa Narodowego Funduszu Zdrowia. Karuzela stanowisk kręci się tak szybko, że i pacjentom może zakręcić się w głowach. Więcej w wieczornych informacjach o dwudziestej trzeciej dwadzieścia pięć.